Mieszkałem w czasie wojny w kilku miejscach na Grunwaldzkiej i tak się zżyłem z tą Grunwaldzką, że jak tam przyjeżdżaliśmy wczoraj do mojego liceum na Nowogrodzką, czy zresztą bywam często na Grunwaldzkiej z racji tego, że moja matka jest pochowana na tym cmentarzu staro, starofarnym. Mam nieprawdopodobny sentyment do tej ulicy. Muszę tłumaczyć ludziom, że dlaczego się zainteresowałem malarstwem, bo skończyłem szkołę podstawową, podstawową imienia Jana Matejki, która się mieściła przy ulicy Grunwaldzkiej, ale już wtedy wiedziałem, że Matejko namalował obraz bitwy pod Grunwaldzką.
Pan, panie Leonardzie, pamięta taki moment, kiedy nadeszło no, do pana taka myśl, tak, aktorstwo to jest to, co na pewno chcę robić w życiu, do końca życia.
Ja chciałem iść na dziennikarstwo. Nie dostałem się na to dziennikarstwo. Dowiedziałem się, że w Toruniu, co nie jest popularne w Bydgoszczy, jest na chemii kilka wolnych miejsc w tak zwanym drugim terminie. I pojechałem, jakiś, nie wiem, cudem dostałem się na tę chemię. Wytrzymałem jeden semestr i pracowałem również w Bydgoszczy. Znowu dobrą robotę robiłem. Było takie przedsiębiorstwo prasy i książki Ruch i byłem instruktorem do spraw prenumeraty zakładowej.
Dlaczego aktor nie powinien pić wódki?
Byliśmy młodymi aktorami w teatrze klasycznym już w Warszawie. Był taki kolega Janusz Gutner. Miał imieniny i zaprosił nas do siebie, mieszkał na Saskiej Kępie w Warszawie, na małe przyjęcie. I myśmy mieli następnego dnia pierwszą próbę Chmur Arystofanesa w dużej obsadzie. Reżyserować miał chyba Czesław Wołłejko. Byliśmy z Marianem Opanią. Dość późno się skończyło to przyjęcie u Gutnera i tam zostaliśmy, no bo już prawie stan wojenny, nie było jak wyjść po dwudziestej drugiej. Przyjechaliśmy na próbę w ostatniej chwili, usiedliśmy przy stole w sali prób. Wszyscy siedzą. Naprzeciwko nas siedzi wspaniały, uroczy człowiek i aktor, pan Andrzej Bogucki. Patrzy na nas, my staramy się utrzymać formę, patrzymy w niego, ale on widzi, że coś nie, nie czujemy się najlepiej. Jest przerwa po czytaniu pierwszego aktu, podchodzi do nas, do Mariana Opani i do mnie, pan Andrzej Bogucki i mówi: chodźcie tu, kochani.
Jesteście zmęczeni bardzo, nie? No, tak, panie Andrzeju, trochę tak niewyspani może. Słuchajcie, najważniejszą sprawą dla aktora jest dobra pamięć. A nic tak tej pamięci nie szkodzi jak alkohol. Nie pijcie wódki. To jest tragedia dla aktorów młodych. Nie, panie Andrzeju, myśmy tylko tam byli, tam było przyjęcie wina, trochę tego. Wszystko jedno. Każdy alkohol szkodzi bardzo. Pamięć się psuje. Aktor musi mieć pamięć. Słuchajcie, powiem wam krótko. Był taki genialny aktor w Narodowym Teatrze. Nazywał się ten, no.
Rzadko mam okazję rozmawiać z aktorem, który grał krzesło.
Moja rola polegała głównie na tym, że przebierałem się, nakrywałem się taką kapą, która stwarzała wrażenie krzesła i ci, którzy wchodzili, jak to w farsie, no często siadali na mnie. Ale grałem jeszcze inne, to zaraz panu jeszcze powiem, bo wyprzedzę pewne pytanie, że grałem, proszę mi wybaczyć, jeżeli ktoś ma wrażliwe ucho, dupę lwa. Mianowicie szła w teatrze klasycznym, kiedy ja tam nastałem, taka bajka popołudniami. Nie pamiętam tytułu, nie pamiętasz. W każdym razie kręciły się po scenie dwa lwy z żywych ludzi. Był jeden na przodzie, prowadził całe, miał tam jakieś wycięte yy, trochę materiału na oczy, a z tyłu, trzymając go za zad, chodził zad, dupa. W jednym lwie chodzili wspaniali koledzy, znakomici aktorzy. Wacław Kowalski na przodzie, z tyłu Marek Perepeczko. I Marek Perepeczko dostał jakąś propozycję do zagrania w filmie, ale tak nagle to było, że mówią tam w kierownictwie produkcji w Łodzi, ale znajdź kogoś, kto się zastąpi na te trzy przedstawienia, my mu zapłacimy, tylko poproś kogoś. Nie było czasu na próbę. Marek przyszedł do mnie i mówi, nie zagrałbyś tę dupę? Ja mówię, no chętnie. No i pokazał mi, co mam robić. Wacek mówi, nic się nie martw, tylko złap mnie tutaj gdzieś w pasie i ja cię zaprowadzę, a ty czasem kręć się tam. No i rzeczywiście potem zagrałem te trzy przedstawienia, wszyscy byli zadowoleni, podobno dupa wyszła lepiej niż u Perepeczki. Marzyłem tylko o rolach w sztukach Czechowa. Ciągle jak mantrę powtarzam to i tylko raz mi się udało zagrać w, w, w sztuce Czechowa. Było to w Teatrze Ateneum i był to Wiśniowy Sad i była to rola Łopachina, ale we wspaniałej, do wymarzenia sobie obsadzie.
Śląska, Świderski, Kamas i tak mógłbym wymieniać całą obsadę. To się nieczęsto zdarza, żeby tak w takim znakomitym towarzystwie, które chciało być ze sobą, chciało próbować ze sobą, życzliwie do siebie nastawieni i robić chcieli wszystko, żeby spektakl był codziennie lepszy od wczorajszego.
Ja jeszcze, jeżeli mogę, się pani Wando, zadać pytanie pani. Jak to jest żyć w małżeństwie z aktorem, będąc aktorką jednocześnie? To państwu jakoś pomaga, przeszkadza, nie wiem, jest śmiesznie, straszno czasami?
Jak to jest życie aktorem? No zależy z jakim. Z Pietraszakiem to jest szczęście i zaszczyt, proszę państwa. To jest duma ze spektakli, które się ogląda. To jest dzika radość, kiedy się ogląda w filmie. To jest wielkie wzruszenie, że człowiek siedzi na przykład na widowni i myśli sobie, Boże, ten człowiek jest ze mną, jestem szczęśliwa. Może to nie jest zawsze najłatwiejsze, ponieważ aktor ma prawo do różnych nastrojów, ma prawo do różnych niepokojów, do zmartwień, ale jakoś przez wiele lat nam się udało wzajemnie się podnosić, jeżeli to było potrzebne. A najważniejsze, żeby po prostu kochać drugiego człowieka, bez względu na jego zawód.
Pan nigdy nie ukrywał tego, że y, aktor lubi być popularny. Że aktorzy lubią poklask, lubią podziw y, i że to jest po części kwintesencja aktorstwa.
Oczywiście, to jest prawda. Aktor po to wykonuje swój zawód, żeby sprawiać przyjemność, żeby wprawiać widownię w zachwyt albo zasmucić bardzo, albo ucieszyć. To są podstawowe obowiązki aktora. Ważniejszą rzeczą dla aktora jest podobać się publiczności, żeby tej publiczności dawać najlepsze, co ma w sobie, przekazując mu te właśnie rzeczy do śmiechu w komediach, rzeczy do płaczu w tragediach, ale żeby zawsze był prawdziwy w tym, co robi i żeby znalazł poklask publiczności, słowem, żeby się podobał publiczności. Dzielimy publiczność na tą, która się podoba, Albo na taką, która się nie podoba. Jak się zaczyna spektakl, widownia nie reaguje w miejscach, które wydawało się, że muszą zareagować, a jest cisza. Może zmęczeni, może przywiózł ich jakiś autobus i marzą o tym, żeby już pojechać do domu. I wtedy jak jest taka cisza, to kolega, który miał pierwszy do czynienia z widownią, schodzi, a reszta pyta go w garderobie, jak widownia? A on odpowiada, Węgrzy. Niczego nie rozumieją, siedzą i cisza. Ale nawet określając publiczność jako Węgrzy, mówi się zawsze o tych publiczności no, z czułością, żeby nie powiedzieć z miłością, bo po to istnieje aktor, żeby była publiczność. Jak nie ma publiczności, nie ma aktora, nie ma teatru, nie ma niczego. Dziękuję wam, kochani publiczności.
Drodzy Państwo,